Witam Państwa serdecznie, Anna Mikoś, zapraszam na serwis informacyjny z regionu. Żądają zmniejszenia abonamentu za wodę.
Domagamy się równego traktowania nas, mieszkańców domów jednorodzinnych i mieszkańców spółdzielni mieszkaniowej.
Potrzebna strategia karpacka.
Ona się idealnie wpisuje w filozofię Unii Europejskiej, filozofię zrównoważonego rozwoju.
Nowa trasa Nordic Walking w Rymanowie Zdroju.
Spacer jest wielką przyjemnością, a jod, który tutaj jest w powietrzu rymanowskim, dodatkowo wpływa na poprawę kondycji i zdrowia.
Wkrótce balonowa majówka.
Tutaj do nas nie przyjeżdżają nowicjusze, jako że są to jedyne zawody balonowe w kraju, które mają w nazwie przymiotnik górskie.
Mieszkańcy Sanoka, właściciele domów jednorodzinnych domagają się zmniejszenia abonamentu za wodę.
Na liście protestacyjnej podpisało się ponad dwa tysiące mieszkańców. W tej chwili za metr sześcienny wody płacą trzynaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy, ale na tym nie koniec opłat.
Plus płacimy jeszcze dwadzieścia złotych siedemdziesiąt osiem groszy abonament, a mieszkańcy spółdzielni, Sanockiej Spółdzielni Mieszkaniowej płacą sześćdziesiąt groszy miesięcznie abonament. I to nas bardzo boli, że tylko my spłacamy, chociaż my nie chcemy, żeby im podniesiono, niech po prostu nam obniżą. Domagamy się równego traktowania nas, mieszkańców domów jednorodzinnych i mieszkańców spółdzielni mieszkaniowej. A jeżeli już nierównego, to przynajmniej zmniejszenia tego abonamentu o połowę. Bo wiemy, że inwestycja kosztuje, że trzeba za to płacić i jesteśmy zadowoleni, że taka inwestycja jest, tylko nie możemy my, mieszkańcy domów jednorodzinnych, spłacać zaciągniętego kredytu.
My byśmy płacili ten abonament. Gdyby ten abonament wzrósł dwa złote, trzy złote, no tak jak tu rozmawialiśmy z panami, do pięciu złotych, to może to na pewno by się rozeszło po kościach. Miasto zbyt chytrze chyba to złapało.
Abonament jest wysoki, bo takie są koszty utrzymania sieci. Podobne opłaty abonamentowe płacą mieszkańcy innych miast, twierdzi prezes zarządu S P G K.
Niezależnie od tego, ile wody zostanie w domu zużyte, to przedsiębiorstwo musi utrzymać w gotowości przyłącz, urządzenia pomiarowe, przetworzyć dane, no i to wszystko kosztuje. To jest jakby ekwiwalent za to, że w utrzymaniu jest sieć i przyłącz.
Miasto nie wyklucza obniżki abonamentu. W tej sprawie będą prowadzone rozmowy z zarządem Sanockiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej.
Co zrobić, by w końcu powstała strategia karpacka? Na to pytanie szukano odpowiedzi w Rzeszowie podczas konferencji zorganizowanej przez europosła Tomasza Porębę.
Strategia Karpacka to dokument, który koordynowałby działania na rzecz rozwoju Karpat, regionu niezwykle bogatego kulturowo, ale jednocześnie obejmującego najbiedniejsze tereny Unii Europejskiej.
Region Karpat, drodzy Państwo, jest po pierwsze jedynym regionem o takiej właśnie, o takich parametrach, regionem peryferyjnym w Unii Europejskiej, Europejskiej, który jest pozbawiony osobnego instrumentarium finansowania ze środków unijnych, czyli strategii rozwoju, infrastruktury, rozwoju gospodarczego, zapobieganiu takim negatywnym zjawiskom jak, emigra- jak migracja ludności, jak olbrzymie problemy demograficzne. Krótko mówiąc, nie ma żadnych argumentów przeciwko tej strategii. Nie ma żadnych argumentów, żeby strategia karpacka nie powstała i nie ma żadnych argumentów, żeby nie podejmować na jej rzecz działań, ponieważ ona się idealnie wpisuje w filozofię Unii Europejskiej, filozofię zrównoważonego rozwoju.
W spotkaniu wzięli udział przedstawiciele samorządów i organizacji pozarządowych z państw karpackich Polski, Słowacji, Rumunii, Węgier i Ukrainy. Marszałek Władysław Ortyl podkreślał, że strategia karpacka jest wielką szansą dla województwa oraz całego regionu karpackiego. Dlatego w jej tworzenie aktywnie włączył się samorząd województwa, powołując pełnomocnika do spraw strategii karpackiej.
Podkarpacie widzi tu bardzo dużą szansę, jeżeli chodzi o rozwój województwa podkarpackiego. Pamiętajmy o tym, że Karpaty to jest część krainy, która leży w naszym województwie. Ja chcę powiedzieć, że samorząd województwa podkarpackiego, powołując pełnomocnika do spraw strategii karpackiej, pokazuje wagę, z jaką podchodzi do tego problemu. Chcę powiedzieć, że instytucja w postaci przedstawicielstwa O N Z-u w postaci Global Punktu, który tu w niedługim czasie, myślę, powstanie, który będzie się zajmował pisaniem tej strategii, jest też ważną deklaracją.
Samorząd województwa zabiega też o powołanie w Rzeszowie Biura do Spraw Strategii Karpackiej, które będzie się zajmowało jej tworzeniem.
W Rymanowie Zdroju powstała pięciokilometrowa trasa do uprawiania nordic walkingu i narciarstwa biegowego. Wkrótce powstanie kolejna dla bardziej zaawansowanych miłośników chodzenia lub biegania. Będzie to typowo trasa górska.
Trasa prowadzi po terenach atrakcyjnych przyrodniczo wokół kurortu, przez Wołtuszową, Wilczą Polanę, Wąwóz i Cerkwisko.
Jest to pętla o długości pięciu kilometrów, bardzo urozmaicona, jeżeli chodzi o ukształtowanie terenu. No i oczywiście można podziwiać wspaniałą przyrodę tutaj, która cały czas wędrowcom będzie towarzyszyć. Oczywiście dochodzimy do takiej atrakcji, czyli starego cerkwiska w Wołtuszowej i potem no, wracamy z powrotem. Możemy wracać trasą, możemy wracać innymi ścieżkami, niemniej jednak jeżeli trzymamy się trasy, to po prostu trzymamy się tabliczek kierunkowych oznakowania i mm, przychodzimy z powrotem do Wilczej Polany.
No.
Jest!
Brawo!
Niniejszym trasę uważamy za otwartą.
Spacer jest wielką przyjemnością, a jod, który tutaj jest w powietrzu rymanowskim, dodatkowo wpływa na poprawę kondycji i zdrowia.
W gminie Rymanów jest już kilka tras spacerowych i biegowych o łącznej długości około trzydziestu kilometrów.
Rymanów jest kojarzony właśnie z aktywnym wypoczynkiem i my od kilku lat wyznaczamy kolejne trasy spacerowe, teraz modne trasy Nordic Walking, po to, aby turyści, kuracjusze, którzy przybywają w naszym uzdrowisku, mogli aktywnie spędzać czas wolny. Mamy w planach już jeszcze kolejne trasy dla miłośników aktywnego spędzania czasu wolnego i one będą przed sezonem również wyznaczone i oddane.
Trasa powstała dzięki projektowi Alpy Karpatom Turystyczne Podkarpacie, którego partnerami są lokalna organizacja turystyczna Beskid Niski, Nadleśnictwo i Urząd Gminy w Rymanowie. Jej koszt to dwadzieścia dwa i pół tysiąca złotych. Projekt w dziewięćdziesięciu procentach sfinansowany został przez Fundację Karpacką Polska.
Wszyscy się cieszą, że udało się nowy szlak, nową atrakcję turystyczną tutaj zorganizować, dzięki czemu mamy nadzieję ilość turystów tutaj przyjeżdżających do mikroregionu wzrośnie.
Wkrótce w gminie Rymanów powstanie kolejna trasa dla bardziej zaawansowanych miłośników chodzenia lub biegania z kijkami. Będzie to trasa typowo górska.
Do dwudziestego siódmego kwietnia można zgłosić swój udział w Europejskiej Grze Miejskiej. Zabawa odbędzie się pierwszego maja, w dziesiątą rocznicę wstąpienia Polski do Unii Europejskiej.
Europejska Gra Miejska rozgrywać się będzie na rynku w Rzeszowie i w jego okolicach, w miejscach, które zmieniły się dzięki funduszom unijnym. Uczestnicy będą musieli przejść dziesięć punktów kontrolnych. Przy każdym z nich będą mieli do rozwiązania zadania sprawdzające ich wiedzę o Unii Europejskiej i dotacjach europejskich. Można korzystać ze wszystkich dostępnych źródeł wiedzy.
Grupy od trzech do pięciu osób będą, e, przeby-, będą przechodzić przez dziesięć etapów, a będzie to dziesięć różnych obiektów, które zostały zrealizowane przy współudziale środków europejskich, oczywiście na terenie Rzeszowa, po to, aby przy okazji każdego z etapów odpowiadać na pytania, uczestniczyć w konkursach, quizach. No i kto szybszy, kto sprawniejszy, kto zrobi to lepiej, ten oczywiście okaże się być zwycięzcą.
Zgłoszenia do gry przyjmowane są do dwudziestego siódmego kwietnia. Kto w grze nie weźmie udziału, zdecydowanie w tym dniu nie będzie się nudził.
Będą to przede wszystkim uroczystości urodzinowe. Zaprosiliśmy więc, e, dzisiejszych dziesięciolatków, czyli dzieci, które urodziły się właśnie pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, kiedy Polska wchodziła w struktury Unii Europejskiej. Dzisiaj mają dziesięć lat, dzisiaj będą obchodzić właśnie pierwszego maja, będą obchodzić swoje urodziny. Zaprosiliśmy ich, ich rodziców, także ich rówieśników. A więc będzie dmuchanie, e, świeczek na torcie, będzie oczywiście, e, sto lat, Będą także, będzie hymn Unii Europejskiej, a przy okazji hymnu, bo będziemy mieć także wejścia telewizji ogólnopolskiej, chcemy na rzeszowskim rynku zaprezentować potężną flagę Unii zbudowaną z parasoli, które, które będą w dłoniach trzymać dzieci z szkół podstawowych z terenu Rzeszowa.
Na zakończenie na scenie rynku wspólnie zagrają muzycy z Filharmonii Podkarpackiej oraz z grupy Kukla Band.
Koncerty, pokazy i konkursy. Balonowa majówka w Krośnie zapowiada się bardzo atrakcyjnie. W międzynarodowych górskich zawodach balonowych wystartują najlepsi sportowcy.
Do Krosna przyjedzie czterdzieści załóg z Polski, Litwy, Węgier i Słowacji. To najlepsi baloniarze, bo zawody w Krośnie zaliczają się do tych trudniejszych.
Tutaj do nas nie przyjeżdżają nowicjusze, jako że są to jedyne zawody balonowe w kraju, które mają w nazwie przymiotnik górskie. I choć my może nie postrzegamy tych naszych gór jako teren trudny, tak dla baloniarzy jest takowym, ponieważ zmienność wiatrów, siła wiatrów, jak i ukształtowanie terenu sprawia, że loty są czasem niebezpieczne, czasem ryzykowne.
Starty balonów odbywać się będą jak zwykle rano o godzinie szóstej oraz po południu około godziny osiemnastej. Po emocjach sportowych czas na koncerty i inne atrakcje, których nie zabraknie na krośnieńskim lotnisku.
Gwiazd bardzo dużo, różnorodnych. Pierwszego dnia tradycyjnie już dzień taki hip-hopowy, przygotowywany albo inspirowany, może bym tak powiedziała, przez krośnieńską młodzież. Gwiazdą tego wieczoru wykonawca o pseudonimie Zeus, a wcześniej też mnóstwo ciekawych gości. A później koncerty między innymi zespołu Strachy na Lachy, zespołu Ira, wystąpił nas Dawid Kwiatkowski, którego macie Państwo okazję widzieć teraz, jak tańczy, i krośnieńskie zespoły, które między innymi zespół Kiriam, zespół Mindfield, tamtegoroczny, tamtegoroczny otwierający zawody The Friends. Zapraszamy bardzo gorąco na lotnisko już od takich wczesnych godzin rannych, od godziny dziesiątej, jedenastej. Koncertowo rozpoczynamy mniej więcej o godzinie siedemnastej, osiemnastej koncerty, gramy do dwudziestej drugiej godziny mniej więcej koncertowo ze sceny. Do godziny dwudziestej trzeciej czynne będą stoiska te gastronomiczne, handlowe i Wesołe Miasteczko, a potem bardzo gorąco prosimy wszystkich o Wyjście z terenu imprezy i zapraszamy na drugi dzień.
Od kilku miesięcy lotnisko jest ogrodzone. Oznacza to, że będą określone wejścia na lotnisko. Teren imprezy będzie zamknięty.
Prosimy o przychodzenie na lotnisko, nie przyjeżdżanie samochodami. Będzie na pewno szybciej, łatwiej, bezpieczniej. Korzystajcie Państwo z autobusu bezpłatnego, które miasto uruchomiło dla Państwa. Można dojechać bezpośrednio do miejsca organizowanej imprezy.
To już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny serwis informacyjny.